Kita. Gościem Radia Kielce jest dziś senator Krzysztof Słoń z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Witam pana redaktora, dzień dobry państwu.
Panie senatorze, zgodnie z najnowszymi badaniami Eurobarometru aż dziewięćdziesiąt jeden procent Polaków jest zadowolonych ze swojego życia, dzięki czemu nasz kraj znajduje się w ścisłej czołówce, wyprzedzając między innymi takie kraje jak Francja czy Belgia. O czym świadczą pana zdaniem te właśnie wyniki?
Przede wszystkim te wyniki instytucji europejskiej, która zajmuje się badaniami opinii publicznej, bardzo mnie cieszą, bo to są niezależne badania i nikt nie może zarzucić, że w jakikolwiek sposób wpłynął na wyniki tych badań na przykład polski rząd. To jest także pewna zagwozdka dla opozycji. Między innymi przykładem tego jest niedawny wywiad pana Donalda Tuska w jednej z komercyjnych telewizji, gdy dziennikarz zadał pytanie, aby pan Donald Tusk zinterpretował ten właśnie wynik dziewięćdziesięciojednoprocentowy procentowe zadowolenie Polaków z życia, to ten z właściwą sobie umiejętnością zaczął kluczyć i zdecydowanie ominął odpowiedź na, na to trudne dla opozycji pytanie. Oczywiście nas jako rządzących, mnie jako polityka bardzo ten wynik cieszy, bo to nie dość, że to jest ogromny progres, bo w ciągu kilku lat ten procent, odsetek Polaków zadowolonych z życia wzrósł znacznie, to jeszcze w tej trudnej sytuacji dla świata, dla Europy, dla Polski również, przecież jesteśmy po pandemii, jesteśmy w trakcie tej wojny na Ukrainie, jednak Polacy bardzo dobrze oceniają poziom życia i są zadowoleni z tego życia. Przewyższamy, jeśli chodzi o ten odsetek osób zadowolonych, bardzo przecież wielkie kraje, jak między innymi Hiszpania czy Niemcy, tam jest mieszkańców mniej zadowolonych z życia. Co jeszcze istotne, tylko siedem procent Polaków jest raczej niezadowolonych, bo takie, taka była odpowiedź, a jeden procent jest niezadowolonych. To jest dobra tendencja, ale bardzo wiele czynników na to się składa.
Hmm. No właśnie, czy pana zdaniem to czynniki raczej społeczne i bezpieczeństwo kraju, czy może ekonomiczne zdecydowało o takim właśnie rozstrzygnięciu Polaków?
Polacy są mądrym narodem i z całą pewnością tutaj jest pewna kompilacja tych wszystkich czynników, zarówno społecznych. Polacy się czują coraz bezpieczniej w swoim kraju, widzą te starania rządzących o to, żeby zapewnić takie bezpieczeństwo i to bezpieczeństwo takie, takie proste, żeby można było spokojnie wyjść na ulicę, żeby można było tam wypuścić swoje dzieci, żeby na tych ulicach mogły bezpiecznie poruszać się polskie kobiety. Ale też to takie bezpieczeństwo gospodarcze, bo tego też nie można nie zauważyć i nie zauważamy tego tylko my. Otóż polska gospodarka jest w tej chwili dziewiętnastą gospodarką świata, powiedzmy dwudziestą, bo to, to może być, może być właśnie to przesunięcie.
I to są przecież niezależne opinie ekspertów. Nasz P K B stanowi jeden procent P K B światowego. Po raz pierwszy polski P K B wkroczył właśnie na ten level i zajmujemy to czołowe miejsce. Przecież to nie są nasze wyniki badań, tylko to są obiektywne, światowe wyniki badań, między innymi Międzynarodowego Funduszu Walutowego. Polska gospodarka się rozwija. Jesteśmy też bardzo atrakcyjni, jeśli chodzi o inwestycje gospodarcze. Przypomnę tylko naszym słuchaczom, że Polska to, to jeden i cztery dziesiąte procent eksportu światowego, a zatem bardzo dużo jak na nasz kraj, który jest wciąż na dorobku. Co by się stało, gdyby Niemcy zaczęli nam oddawać pieniądze i zdecydowali się na reparacje? To by był naprawdę skok cywilizacyjny, ale i tak dajemy sobie radę. Polska też jest czwartym co do wielkości miejscem, gdzie firmy chcą budować swój potencjał od nowa. Między innymi takie zjawisko jak Greenfield, to jest budowanie przez firmy zupełnie od nowa swojej, swoich fabryk, swojego biznesu. Po tym, jak zostały zaburzone między innymi te rynki z współpracy z Chinami. W tej chwili firmy w Europie szczególnie, ale i ze Stanów Zjednoczonych decydują się i to w największym stopniu w Polsce na to, żeby tutaj u nas inwestować, żeby było to wszystko na bieżąco, żeby nie były zakłócone rynki dostaw. To wszystkie te czynniki wpływają na to zadowolenie z życia.
No właśnie te wskaźniki, o których mówi pan senator, a także wyniki Eurobarometru dosyć mocno kłócą się z tą wizją Polski, jaką przedstawiają politycy opozycji. Wszak Polska to ich zdaniem kraj, gdzie łamana jest praworządność, demokracja jest zagrożona i właśnie z tym hasłem, aby demokrację w Polsce przywrócić, idą na sztandarach do wyborów.
No właśnie, nasi oponenci z opozycji podkreślają, że polska gospodarka jest w ruinie, polska gospodarka się chwieje, że polska demokracja jest w ruinie, natomiast tego typu obiektywne wyniki badań i europejskich, i światowych potwierdzają, że to ta narracja opozycji jest w ruinie i właściwie nie pozostał po publikacji tych wyników kamień na kamieniu z tej narracji opozycji. Ma dosyć duży problem. Cieszyłbym się, gdyby Polacy tak właśnie w sposób racjonalny, pragmatyczny podeszli do tych wyników badań, że lepiej nas, nas widzą na zewnątrz Polski, zarówno ci, którzy zajmują się kwestiami gospodarczymi, jak i kwestiami społecznymi, niż nasza opozycja. Ale to jest zrozumiałe, bo opozycja chce dojść do władzy i dochodzi do tej władzy w sposób, no powiedziałbym, lekko mijający się z prawdą. Jedna z posłanek opozycji jakiś czas temu powiedziała: wpuśćcie tych ludzi, mówię tutaj o uchodźcach, a to, kim są, okaże się później. W tej chwili liderzy opozycji mówią o swoich czołowych kandydatach, którzy lgną do władzy. Wybierzcie tych ludzi, a to, kim są i jak będą rządzić, okaże się później. Myślę, że Polacy nie mają ani czasu, ani ochoty, żeby aż tak bardzo eksperymentować.
Pan senator wywołał już tutaj kwestię migracji i tego, co dzieje się między innymi także w Europie Zachodniej. W tym tygodniu rząd przyjął uchwałę potępiającą unijną politykę migracyjną, dotyczącą między innymi w odniesieniu do tego, co dzieje się na włoskiej wyspie Lampedusa. Czy głos Polski w Unii Europejskiej będzie słyszalny i w tym także temacie może być wiodący?
Mam nadzieję, że będzie słyszalny, bo to jest głos rozsądku. Co prawda niektórzy mówią, że to jest póki co głos wołającego na puszczy, ale z całą pewnością dotrze ten głos do kogoś jeszcze po piętnastego października, kiedy w referendum, mam nadzieję, Polacy jasno dadzą właśnie taki glejt dla każdego rządu, że nie życzą sobie ani tej dzikiej relokacji, ani uchodźców, którzy będą zalewać ulice polskich miast i wsi. Te, ta uchwała polskiego rządu wskazuje też drogi wyjścia z tego kryzysu, między innymi uszczelnienie granic. Przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby te granice uszczelniać. My, myśmy sobie jakoś poradzili na, na Białorusi, na granicy z Białorusią. Przecież nikt nam nie dołożył eurocenta do tego, do tego ogrodzenia. Sami to ogrodzenie wybudowaliśmy. Niechże więc te granice, również morskie granice, bo mamy przecież takie możliwości. Jest dwudziesty pierwszy wiek. Unia Europejska to jeden z najsilniejszych gospodarczo organizmów na świecie. Poradzilibyśmy sobie z tym na pewno. Do tego jeszcze my proponujemy, żeby tych uchodźców odwieźć do krajów pochodzenia, tych, tych imigrantów, tych, tych nielegalnych imigrantów, bo tam jest ich miejsce. Ich kraje na nich czekają. Przecież to są ręce młodych, najczęściej mężczyzn, którzy powinni pracować w swoich krajach. Polska jest liderem również jeśli chodzi o pomoc tam na miejscu, w tych krajach, między innymi Caritas Polska, ale też mamy coś takiego jak Rada um, Współpracy Rozwojowej, w której e, zasiadam i wiem, o czym mówię. E, Ta, przeznaczamy ogromne środki na to, żeby wspomagać państwa rozwijające się i państwa trzeciego świata. Tam jest miejsce tych młodych mężczyzn, oni tam powinni pracować, a nie zalewać e, Europy po to, żeby głównie siedzieć na socjalu, a do tego jeszcze później posprowadzać sobie te kilkunasto- czy kilkudziesięcioosobowe rodziny, bo przecież później prawo, światowe prawo europejskie wymaga tego, żeby łączyć rodziny. Nam to jest jako Europie niepotrzebne. My mamy swoje dziedzictwo i powinniśmy o to dziedzictwo dbać, a także zadbać o te kraje, które z których pochodzą nielegalni migranci.
Panie senatorze, to już tak na zakończenie krótko jeszcze zmienimy temat. Kwestia polskiego embarga na ukraińskie zboże wywołała lawinę komentarzy i nieprzychylnych słów ze strony władz Ukrainy. Jak pan ocenia między innymi te wypowiedzi prezydenta Wołodymira Zełenskiego? Czy to jest brak wdzięczności, czy zbytnia roszczeniowość?
Żeby to ocenić, potrzebna jest zwykła ludzka empatia. Na pewno Ukraińcom jest w tej chwili ciężko, bo codziennie przecież słyszymy o tym, że giną Ukraińcy, że giną ich żołnierze, że Rosjanie są bezwzględni, jeśli chodzi o ataki rakietowe, o prowadzenie tej wojny. Do tego jeszcze mają zaburzone te rynki eksportu swojego zboża. Przecież Ukraina to spichlerz świata, to rynek, który zaopatrywał kraje biedne, żeby uniknęły klęski głodu. I w tej chwili przez ostatnie kilka miesięcy to nasze twarde stanowisko poparte i przez te kilka miesięcy było poparte, ubolewam, że nie jest to kontynuowane, stanowiskiem Unii Europejskiej o utrzymaniu embarga, czyli że może przez Polskę przejeżdżać ukraińskie zboże do innych krajów, do odbiorców ostatecznych. W tej chwili Polska jednostro-, jednostronnie ogłosiła takie embargo. Myślę, że trzeba tutaj wsłuchać się w słowa naszego prezydenta, pana Andrzeja Dudy, który mówi, że sytuacja wymaga uspokojenia, spokojnych rozmów, bo na pewno do porozumienia można dojść. Nie możemy się w tej chwili obrażać jedni na drugich, bo jesteśmy, mówiąc prosto, skazani na siebie. Jesteśmy, wiemy, co, co działoby się, gdyby Ukraina nie, nie broniła się, gdyby jej świat nie i my jako Polacy nie pomagali. Wiemy, że mielibyśmy wtedy za granicą okupantów rosyjskich i to już nie byłoby takie bezpieczne jak w tej chwili. Ukraina musi się obronić, Europa, świat musi jej pomóc, natomiast musimy wypracować takie warunki tej pomocy, żebyśmy sami nie pogrążyli swojej gospodarki, między innymi bardzo jej ważnego sektora, czyli rolnictwa.
Bardzo dziękuję. Przypomnę, senator Krzysztof Słoń z Prawa i Sprawiedliwości był dziś gościem rozmowy dnia.